Siema, ziomki, ziomale, witam w płatnym kontencie u XaNToRa na kanale Zombie Castaways i trochę ten content mnie tutaj goni, u mnie są goście w domu, zjechała się cała rodzinka, wszystkie dzieci, ale content mnie tutaj troszkę goni i na początek sobie odbiorę te skarby, które tu wykopałem. Tak więc na początek to odbiorę i zabieram się za ten content, który mnie tak naprawdę tutaj goni bardzo. Zaraz przejdę na lodową wyspę i już będę mógł ukończyć kolejną misję. Jak widać tutaj po lewej, po środku, już 3 godziny, nieco ponad 3 godziny misja by mi przepadła. Dobra, pięknie. Tutaj wypadły mi skarby z wykopanych kamieni i drzewek. Niestety więcej mózgów za reklamy nie mogę sobie wziąć, tak więc będę mógł to zrobić jutro, tak więc na razie mogą pracować tylko, niech będzie tutaj kamieniarz, drwal i ten tutaj kamieniarz pracuje i ten drwal, ojejku, źle nacisnąłem, ten drwal w tej okolicy, on na razie jest bezrobotny, ja mózgów za zombie dolce nie kupuję. Dobra, i przechodzę na... Niech będzie Love Island na razie, Wyspa Miłości, bo chcę sobie odebrać narzędzia, a więc sobie pięknie odbiorę narzędzia. Jedna studnia mi tutaj znikła, ale zbudowałem kolejną. Już pozwoliłem sobie zbudować poza nagrywaniem. Widzę, że o, kolejna studnia mi tutaj znikła. Już nie ma, zostały mi tutaj dwie studnie. Przydałoby się kolejne wyspy odblokowywać, bo albo zbudować kolejną studnię, nie? Koniczynka tutaj dojrzała, ale nie zbieram jej na razie, tak więc przejdę sobie po prostu na Wyspę Gwiezdną i tutaj też sobie odbiorę pięknie. O, dobra, dobrze, że trzeci raz nie kliknąłem, bo jest 100 na 100 na 100 i jest misja rzeczywiście tutaj, w tym miejscu czyściłem, i wypadły mi skarby, z których wypadła w końcu wypadły te kotki, bo patrzcie, ta misja już tutaj oczywiście palmy już dawno wyczyściłem, ale nie miałem 5 kolekcji. Miałem cały czas 3 kotki i był problem. Dopiero niedawno wypadły mi jeszcze 3, aż 3 kotki i wypadły i mam 6 tej kolekcji, tak więc sobie po prostu wymienię. Pyk, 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 pyk. I tu, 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 tu. Fire and Ice. Misja fajnie zrobiona i będzie dostępna następna misja.
Podejrzewam przez... Tak, przez kolejne 24 godziny. Dobra, i w tej misji mam skończyć trzeci etap budowy lodowego pałacu, tak? I znaleźć statuę króla i zniszczyć ją. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. No ale dobra, tutaj jest trzeci etap i to jest właśnie zagwozdka, że tutaj potrzebuję aż 15 tych kryształów. Kryształy robi się, tutaj piszę, z czarnego marmuru na Wyspie Miłości w krypcie. Potrzebuję aż 15 tego, tak więc sobie przejdę w tej chwili tutaj. Tutaj krypta i dużo tego czarnego marmuru potrzebuję. Tak więc nie wiem, jak ja się z tym wyrobię, po prostu na razie poczyszczę trochę czarnego marmuru i kilofy idą. I tak, specjalnie nie będę zużywał sobie toporów, ani toporów, ani maczet, właśnie żeby mieć kilofy, nie? Dobra, jest tutaj reklama, będę musiał to pominąć sobie, zedytować na komputerze to, bo na telefonie nie zrobię pominięcia reklamy. A przynajmniej na pewno bardzo niedokładnie bym tą reklamę przyciął w tym programie nagrywania, bo tu jest taki przycisk, który nie wiem jak działa dokładnie. Tak nagrywam na telefonie. No i fajnie. Dobra, reklama obejrzana, drop wypadł i teraz będę musiał zdobywać kilofy, bo tutaj no nie mam za dużo. Nie mam za dużo. Będzie 12 tylko tych kamyczków, a potrzebuję ich, ile tam było? Zaraz, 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 bo 15 chyba, czy 25, już teraz kurczę zapomniałem. Tylko 15, dobra. Jest to do osiągnięcia jeszcze, jest to do zdobycia, ale jest tutaj drugi lodowy pałac, pozwolę sobie go zbudować. Nie wiem, czy to coś mi daje w ogóle, ale jest tak, drugi lodowy pałac, który drugi etap mogę też zbudować. Pięknie. Dostałem 19 poziom. Tu, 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 tu. Widać, co wypadło, oczywiście. Fajnie. I trzy to też te kamieniczki, tak więc czego nie zbuduję na razie. Dobra, dobra, dobra. Tylko ciekawe, Czy mi tutaj podpowie, gdzie jest ten król? Aha, czyli mam iść tutaj. Dobrze, że podpowiada. Dobrze, że podpowiada. Dobra, ale na razie zajmę się po prostu zdobywaniem czarnego marmuru i budowaniem tych kamieni, tych, to są ametysty, tak? No i tutaj mam czas na to 24 godziny, czyli dam chyba radę, nie? No. I fajno. Dobra, niestety tu mam tylko jeszcze dwie ruletki. Ta ruletka jeszcze dosyć sporo jej jest. Ta ruletka była niedawno postawiona, a tu się skończyła, już nie ma. No i tak. Kucharzy na razie nie mogę używać. O, jest kolejna reklama. Dobra, pozwolę sobie obejrzeć kolejną reklamę. Reklama fajnie wydropiona. Tu przy okazji jest skarb, którego wcześniej widocznie nie zauważyłem. Kolekcja miłosna przede wszystkim widzę, że wypadła z tego. No i fajno. W międzyczasie chciałem powiedzieć, że tutaj kiedyś mi wypadła w czasie grania poza nagrywaniem wypadły już mi po prostu niechcący dwie misje. Jedna misja to było zakończenie serii Wyspy Miłości. Po prostu zakończyłem wszystkie misje z serii Wyspy Miłości. Chyba jedna właśnie to była, że zasiałem po prostu zboże, czy tam, no to się nazywa rice, nie wiem czemu tak to się nazywa jak ryż. Zboże i po prostu zebrałem, to mi zakończyło Wyspę Miłości. Dobra. A jak się tu przejdzie w misję, to nie wiem, czy w ogóle będę miał dostępne. The Love Island. Nie, no jeszcze są misje na Love Island cały czas do robienia. Tutaj jest napraw wszystkie krypty na wyspie Zombie Hermits. Ale to wygląda, że krypty, tak? Gdzie one są? A, tutaj jest, widzicie. Ale potrzebuję ten czarny marmur, a czarny marmur jest bardziej potrzebny na Gwiezdną Wyspę, tak więc sobie odpuszczę. Na razie Wyspa Miłości może poczekać sobie. Tutaj jest napraw ten domek. To też na razie nie mam. Scrolle możesz zdobyć skrypty na Wyspie Miłości. Ale to jest gatehouse, to nie jest krypta. To jest krypta, czyli w tej krypcie będę mógł zrobić. Dobra, ale jeszcze jedną ciekawą rzecz chciałem zrobić, bo tutaj, jak już zanim skończę nagrywać, to że tutaj jest... O, wybiorę... Nie tak, czemu to wyskakuje?
Chciałem sobie ulepszyć wiatrak właśnie, bo mam opcję. Z reklam mi powypadały pewnie takie rzeczy i mam opcję upgrade, ulepszyć wiatrak, tak więc sobie pięknie ulepszyłem F-sam, wiatrak ulepszony i daje on mi pięknie ruletkę. O, 250 doświadczenia, nice. Ciekawe, czy w krypcie mogę ruletką. Nie, w krypcie będzie dosłownie za 11,5 minuty. Tak więc sobie to później zrobię poza nagrywaniem. No i tyle w tym filmie, kochani widzowie, bo muszę wyjść z psem. No, mam gości, tak więc płatny content musi troszkę poczekać, ale będę nagrywał. Wspomnę jeszcze tylko, że pisałem do supportu zombie i support zombie mi odpisał. Pisałem to na komputerze. Odbiorę sobie jeszcze, pozwolę sobie odebrać osiągnięcia. Za zdobywanie skarbów, za używanie narzędzi. Fajno. No i pisałem do supportu Wizor do tej gry, ale pisałem na BlueStacku, nie tutaj. I napisali, żeby po prostu wyjść z gry o takim tym mykiem. Czekajcie, tak się wychodzi, żeby wyjść z gry, zrobić exit. Ja kliknę no akurat. No i po kilku minutach wejść na komputerze na BlueStacku i będzie działać. Ale mi to jakoś nie chce działać i nie chce, nie chce. Muszą mi to naprawić. Muszą, muszą, muszą to zrobić. Dobra, a tymczasem oczywiście kończę, kochani widzowie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki. Mam nadzieję, że będzie więcej wspierających i trzymajcie się. Pa. Tu, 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 tu. Cześć, na razie.